Widzę twój blask, nie ma czego się bać. Sny jak dmuchawce puszczaj z głowy na wiatr. Młode serce łap, szepty spadających gwiazd. Oczy zmruż i uwierz z całych sił. Jesteś tu, abyś sam mógł spełniać
Star Darlings. Życzenia do spełnienia.
moc, o której dobrze wiem.
O, jasna gwiazda! Znam na pamięć wszystkie mapy w Akademii, ale nigdzie nie widziałam żadnej podziemnej jaskini.
Naprawdę musisz się tak wszystkim nakręcać? Żałosne.
Jak ci się nie podoba, to Lady Stella na pewno znajdzie sobie kogoś na twoje miejsce. Scarlett?
Tylko że to ja jestem magiczną wybranką.
Magiczną? Jak dla mnie to raczej tragiczną.
Witajcie, jestem profesor Ursa. Przez wiele lat zgłębiałam wiedzę na temat świata życzeń i zwyczajów życzeniowców. Ku memu zdumieniu Lady Stella twierdzi, że podobno wy, żółtodzioby, jesteście jakimiś magicznymi wybrankami Star Darlings i że macie uratować gwiezdną krainę przed zagładą. Mam nadzieję, że jesteście pojętne, ponieważ nie mam za grosz cierpliwości do... Powiedzmy, że nie mam cierpliwości i tyle. No cóż, pewnie myślicie, że podróż do świata życzeń to będą wakacje w raju. Och, zawsze marzyłam o tym, żeby spełniać życzenia. Ach, jakie to cudowne! Przestańcie chodzić z głową w gwiazdach. Życzeniowcy są dziwni. Patrzcie!
Tak, czytałam gdzieś o tym. Na przykład wtykają płonące patyki, czyli świeczki w tort urodzinowy i zdmuchują te świeczki, myśląc o życzeniu.
Rozumiem. Sage, prawda? Ale czy było w tej książce o tym, że wszyscy gapią się i wrzeszczą, kiedy to biedne dziecko próbuje zdmuchnąć świecę?
Nie.
Tak właśnie myślałam.
A co się dzieje, jeśli dziecko nie da rady zdmuchnąć świeczek?
Cóż, Leona, <laughs> nigdy tego nie widziałam, ale moja wyobraźnia robi swoje. Tort się pali! Myślicie, że to wszystko? Ci ludzie wymyślają życzenia, wyrzucając wartościowe...
Monety! Tak właśnie w świecie życzeń mówi się na okrągłe pieniądze. Nie wiem, w czym problem, to wygląda całkiem niewinnie.
Niewinnie, Vego? Niewinnie? A co zamierzasz powiedzieć nieszczęsnym rybom, które pływają sobie niewinnie w tych fontannach? Jeden pechowy rzut i... już po rybie! Dobrze wam radzę, Star Darlings. Lepiej bądźcie gotowe na wszystko!
Wiecie co, ja chyba jednak nie nadaję się na magiczną wybrankę.
Ty! A co ja mam powiedzieć? Jestem na pierwszym roku, jestem totalnie zielona!
Możecie się wreszcie uspokoić, gwiazdeczki? Uczę się o świecie życzeń od wielu lat. A wiecie czemu? Bo marzę o tym, żeby się w końcu wynieść z tej naszej gwiazdy. Nie pozwólcie się zdołować profesor Ursie. Damy sobie radę. A wiecie dlaczego? Bo jesteśmy magicznymi wybrankami. Jesteśmy wyjątkowe. Jesteśmy Star Darlings!
O, tak!
Wow, subtelna to ona raczej nie jest.
Ale zna się na rzeczy.
No, to fakt.
Coś w tym jest.